Czy wiedziałeś, że budynki można ogrzewać lodem? W kopalni srebra w Tarnowskich Górach stosujemy niezwykłą metodę ogrzewania lodem. Serce naszego systemu to pompa ciepła. To urządzenie, wykorzystując minimalną ilość energii elektrycznej, zasysa ciepło z chłodniejszego miejsca i przekazuje je do naszego budynku. Brzmi nieprawdopodobnie, ale naprawdę działa. Pompa ciepła korzysta z energii odnawialnej, takiej jak ciepło z powietrza, słońca, gruntu, wody, a nawet lodu, aby ogrzać lub ochłodzić budynek. To trochę jak lodówka, ale pracująca w dwie strony. Ale jak to możliwe, by ogrzewać budynki lodem? Dzieje się to dzięki wykorzystaniu zjawiska wydzielania ciepła podczas zamarzania. Proces krystalizacji wody generuje tyle energii, ile potrzeba, aby ogrzać wodę od zera do osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Nasza technologia ogrzewania lodem opiera się na wykorzystaniu tego niesamowitego zjawiska. W magazynie energii woda zmienia się w lód, a proces krystalizacji uwalnia energię cieplną. Zimą pompa przekazuje to ciepło do systemu grzewczego, zwiększając temperaturę w budynku. Jednocześnie w magazynie energii gromadzi się lód. Latem działamy inaczej. Kiedy robi się gorąco, system odwraca się i wykorzystuje zgromadzony w magazynie lód do chłodzenia naszego budynku. To czysta energia. Właśnie tę energię zgromadzoną w lodzie czujecie teraz, oglądając ten film. Ciepło zimą i chłód latem. Ogrzewanie i chłodzenie za pomocą lodu to przyszłość, która już nadeszła. Ten system nie tylko chroni naszą planetę, zmniejszając emisję C O dwa, ale również pozwala zaoszczędzić na kosztach energii. Nasze portfele to lubią. Dzięki wykorzystaniu żywiołów takich jak powietrze, słońce, ziemia, woda i lód, tworzymy ekologiczną przestrzeń życiową dla przyszłych pokoleń.